W tym tygodniu w serwisie Vaticano zabierzemy Cię na jubileusz artystów w Watykanie, gdzie odkryjesz, jak piękno może odnawiać świat i przynosić nadzieję. Porozmawiamy z kardynałem José Tolentino de Mendonça, kuratorem jubileuszu artystów, cenionym poetą i jednym z najbardziej oryginalnych głosów Kościoła katolickiego. A na koniec zastanowimy się nad rycerstwem i cnotami rycerskimi. Czy są one reliktem przeszłości, czy może to wciąż aktualne wartości w dzisiejszym świecie? Zostań z nami. Program Vaticano zaczyna się już teraz. Papież Franciszek mianował siostrę Raffaellę Petrini przewodniczącą papieskiej Komisji Państwa Watykańskiego oraz przewodniczącą Gubernatoratu Państwa Watykańskiego. Jak poinformowało biuro prasowe Stolicy Apostolskiej, siostra Petrini obejmie swoje nowe funkcje 1 marca, zastępując na tych stanowiskach kardynała Fernando Vergeza. Siostra Petrini, pełniąca od listopada 2021 roku funkcję sekretarza generalnego gubernatoratu, wnosi do nowej roli bogate doświadczenie akademickie i administracyjne. Urodzona w Rzymie 15 stycznia 1969 roku, posiada tytuł magistra nauk politycznych oraz doktorat uzyskany na Papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu, gdzie jest również wykładowcą. Przed nominacją do gubernatoratu pracowała w Kongregacji do Spraw Ewangelizacji Narodów w latach 2005-2021. To powołanie wpisuje się w trend mianowania kobiet na wysokie stanowiska w Watykanie, zapoczątkowany przez papieża Franciszka. Ostatnio mianował on siostrę Simonę Brambillę prefektem dykasterii do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego.
Annuncio vobis gaudium magnum.
Jego rola jest najważniejsza podczas wyboru nowego papieża. To właśnie dziekan Kolegium Kardynalskiego przygotowuje wszystko do organizacji konklawe. Jednak, podobnie jak wszyscy inni kardynałowie, może wejść do Kaplicy Sykstyńskiej i brać udział w wyborach tylko wtedy, gdy ma mniej niż 80 lat.
Tymczasem obaj duchowni, których papież Franciszek ponownie potwierdził na stanowiskach dziekana i wicedziekana, przekroczyli już ten wiek. Kardynał Giovanni Battista Re ma 91 lat, a kardynał Leonardo Sandri 81. Gdyby konklawe miało odbyć się w najbliższym czasie, żaden z nich nie przewodniczyłby obradom. Wraz z kamerlingiem, kardynałem Kevinem Farrellem, kardynał Re przygotowywałby konklawę i pomagał w zarządzaniu kościołem w czasie sede vacante. Natomiast wewnątrz kaplicy Sykstyńskiej konklawę poprowadziłby najwyższy rangą kardynał biskup. Spośród 252 żyjących kardynałów jedynie 13 posiada ten tytuł, najwyższy stopień w hierarchii, wyższy od kardynałów prezbiterów i kardynałów diakonów. Najstarszym kardynałem biskupem jest obecnie kardynał Pietro Parolin, pełniący funkcję sekretarza stanu i uznawany za drugą najważniejszą osobę w kościele. To właśnie on przewodniczyłby obradom 138 kardynałów wybierających nowego następcę świętego Piotra. Spośród nich 110 mianował papież Franciszek, 23 papież Benedykt XVI, a 5 jeszcze święty Jan Paweł II. 88-letni papież Franciszek ponownie mianował dziekana i wicedziekana Kolegium Kardynalskiego w lutym tego roku, tuż przed tym jak zachorował na zapalenie oskrzeli, co ostatecznie doprowadziło do jego hospitalizacji. Witam Państwa serdecznie w najnowszym wydaniu aktualności programu Vaticano, najważniejszych informacji dotyczących Ojca Świętego i Stolicy Apostolskiej. W trakcie swojego pobytu w szpitalu papież Franciszek otrzymał serdeczne listy od osadzonych w więzieniu San Vittore w Mediolanie. Z powodu jego hospitalizacji odwołano planowane spotkanie i koncert. Więźniowie, którzy przygotowali dla Ojca Świętego specjalny występ w ramach resocjalizacji przez muzykę, wyrazili w listach do niego swoją sympatię i zapewnienie o modlitwie w jego intencji. Kardynał Charles Maung Bo wyraził głęboki smutek po brutalnym zabójstwie ojca Donalda Martina Ye Naing, który został zamordowany 14 lutego tego roku w Birmie. Przewodniczący Konferencji Episkopatu Birmy wezwał do zakończenia przemocy i do sprawiedliwości, aby zapobiec podobnym tragediom w przyszłości. W swoim przesłaniu kondolencyjnym podkreślił potrzebę jedności i pojednania, modląc się, aby ofiara ojca Donalda i wielu innych przyczyniła się do pokoju w tym kraju.
W niedawnym wywiadzie dla L'Eco di Bergamo kardynał Pietro Parolin podkreślił konieczność wielostronnego podejścia do pokoju, wskazując na potrzebę rozwiązań obejmujących wszystkie strony konfliktu. Ostrożnie wyraził optymizm w związku z zawieszeniem broni w strefie Gazy, zauważając postępy, takie jak uwolnienie zakładników i zwiększenie pomocy humanitarnej. Jednocześnie kardynał Parolin wyraził przestrogę, że wzajemna nieufność utrudnia działania dyplomatyczne. Zwrócił także uwagę na konieczność wsparcia stabilności Syrii oraz na fakt, że Europa, aby odzyskać jedność i wpływy na arenie międzynarodowej, musi ponownie odkryć swoje chrześcijańskie korzenie. W odpowiedzi na apel Watykanu o pokój biskupi afrykańscy wezwali chrześcijan do triduum modlitwy i postu w dniach od 3 do 5 marca 2025 roku w intencji pokoju w Demokratycznej Republice Konga. Hierarchowie zrzeszeni na sympozjum Konferencji Episkopatów Afryki i Madagaskaru zwrócili uwagę na trwającą przemoc, zwłaszcza we wschodniej części kraju, oraz potępili wykorzystywanie zasobów naturalnych Afryki, które przyczynia się do eskalacji konfliktu. W miniony weekend od piątku 21 lutego do niedzieli 23 lutego odbył się w Rzymie jubileusz diakonów. Diakoni stali uczestniczyli w jubileuszu wraz z rodzinami, dzieląc się swoimi doświadczeniami, uczestnicząc w katechezach, pielgrzymując do drzwi świętych oraz biorąc udział w uroczystej mszy świętej na placu Świętego Piotra. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie aktualności programu Watykanu już za tydzień. Dla EWTN Polska z Watykanu Magdalena Wolińska-Riedi.
La Chiesa ha sempre avuto
Kościół zawsze utrzymywał z artystami relacje, które można określić zarówno jako naturalną, jak i wyjątkową.
naturale e speciale.
Jubileusz artystów i świata kultury rozpoczął się międzynarodową konferencją w watykańskich muzeach, podczas której omawiano przekazywanie religijnego i artystycznego dziedzictwa.
The encounter with art and beauty is always in some sense an encounter with that which is luminous, with that which is beyond.
Spotkanie ze sztuką i pięknem jest zawsze w pewnym sensie spotkaniem z czymś numinotycznym. Z tym, co przekracza rzeczywistość, z jej granicami, jakie pojmujemy.
And so the church in particular has been very skillful in making use of the arts to make more profound the religious experience.
A Kościół w szczególności zawsze umiejętnie wykorzystywał sztukę, aby pogłębić doświadczenie religijne.
Finaldi podkreślił znaczenie nauczania przyszłych pokoleń doceniania piękna.
Art and beauty can speak across time, speak across different human experiences.
Uważam jednak, że sztuka i piękno potrafi przemawiać ponad czasem i ponad różnymi ludzkimi doświadczeniami.
And so it's very important that, particularly with young people, we give them the opportunity and try and help develop a sensibility.
Dlatego tak ważne jest, zwłaszcza w przypadku młodych ludzi, aby dać im możliwość obcowania z pięknem.
Podczas weekendu jubileuszowego drzwi Pałacu Laterańskiego zostały otwarte dla publiczności na różnorodne występy studentów z różnych szkół artystycznych w Rzymie. Ksiądz Gabriele Vecchione, wikariusz w parafii Matki Bożej z Lourdes w Rzymie, pracujący blisko z młodzieżą, zachęca ich, by wykorzystywali swoje talenty, aby uwielbiać Boga.
Per glorificare Dio occorra fare semplicemente la verità.
Aby uwielbiać Boga, wystarczy być wiernym prawdziwie, w tym sensie, w jakim mówił święty Tomasz z Akwinu.
Per glorificare Dio occorra fare semplicemente la verità, nel senso che San Tommaso d'Aquino diceva che dove c'è la verità c'è lo Spirito Santo.
Gdziekolwiek istnieje pierwotna materia, czy to w malarstwie, muzyce, czy w teatrze, tam już dokonuje się uwielbienie Boga.
Dunque quando l'arte prende dal reale il suo materiale primo, la pittura o la musica o la drammaturgia, la recitazione, già sta glorificando Dio, alle volte inconsciamente, alle volte implicitamente, alle volte esplicitamente.
Czasem nieświadomie, czasem pośrednio, a czasami wprost. Wszędzie, wszędzie tam, gdzie jest miłość do prawdy, Bóg obecny się objawia. Jak więc możemy wykorzystać sztukę sceniczną, aby uwielbiać Boga?
E penso che dove ci sia questo amore per la verità già si parli di Dio.
Artyści z całego świata przyjechali, by zaprezentować swoje prace i nawiązać kontakt z innymi artystami o podobnych zainteresowaniach. Papież Franciszek spotkał się z Nikasem Safronowem, jednym z najbardziej ukochanych współczesnych artystów Rosji. Safronow ofiarował papieżowi osobisty obraz, który głęboko go poruszył.
Я был в Буэнос-Айресе,
Byłem w Buenos Aires na kreatywnym wyjeździe służbowym.
у меня был клиент, я
Miałem tam klienta. Kiedy przyjechałem, dowiedziałem się, że papież Franciszek rozpoczął swoją posługę kapłańską w tym właśnie kościele. Zrobiłem zdjęcie i później naszkicowałem to. A kiedy wróciłem do Moskwy, namalowałem obraz. To było około 2020 roku.
это 20-й, наверное, год.
Safronow wróci do domu z głęboką inspiracją czerpaną ze swojego pobytu w Wiecznym Mieście.
Но вы знаете, сегодня
Przed chwilą, przed tym wywiadem, spacerowałem po Rzymie, zatrzymując się w każdym kościele, jaki spotkałem na swojej drodze. Uświadomiłem sobie wtedy, jak bardzo w Rosji brakuje nam takich świątyń. Tak wiele z nich zostało bezmyślnie zniszczonych w czasach sowieckich, co było i jest dla nas ogromną stratą. Tutaj, w Wiecznym Mieście, naprawdę można poczuć duchowość, która przenika człowieka. Mnie samego też ubogaca w mojej twórczości. Za każdym razem, gdy wracam z Włoch, czuję niesamowitą falę inspiracji. Rysuję tutaj mnóstwo szkiców, które później stają się częścią całych moich cykli malarskich.
и
Kilku wybranych artystów otrzymało niewielką przestrzeń blisko Watykanu, w których przez cały rok jubileuszowy mogą wystawiać swoje prace. Pierwszym artystą, który to zrobił, jest urodzony w Chinach francuski malarz Yan Peiming, który w swojej wystawie poruszył temat nadziei, przedstawiając 27 portretów więźniów i personelu z więzienia Regina Coeli.
A été donné par le pape François.
Wierzę, że temat został zaproponowany przez papieża Franciszka, który jest szczególnie wrażliwy na ideę nadziei.
Très sensible à une sorte de l'espérance.
Kiedy ktoś przebywa w więzieniu, musi przygotować się na dzień, w którym w końcu odzyska wolność.
Voilà. Quand tu es prisonnier, donc tu prépares un jour, tu peux sortir en prison.
Myślę, że to jest temat o uniwersalnym znaczeniu.
Pour moi, normalement, c'est une exposition comme ça, on ne peut pas entrer.
W tej wystawie nie można wejść do środka.
Pour l'instant, on est entré,
Oglądający obserwują ją z zewnątrz, co przypomina sytuację więzienia.
tout ça, on regarde à l'extérieur.
W niewielkiej przestrzeni upchnięto 27 osób, co samo w sobie ma już wymiar symboliczny.
C'est comme 27 personnes, entassées dans un petit espace, le symbolique, voilà,
Podczas zwiedzania wystaw i muzeów na całym świecie niemal zawsze zaczyna się od starożytnych malowideł związanych z Kościołem.
lié à l'église. Voilà, donc c'est une base de notre civilisation.
To one stanowią fundament całych kolejnych cywilizacji. Na przykład w Luwrze, w Paryżu czy w Galerii Uffizi we Florencji wszystko zaczyna się właśnie od tych dzieł.
Quand on voit à Florence, voilà, ça commence par là.
Zawdzięczamy to Kościołowi, bo artyści zawsze mogli tworzyć dzięki mecenatowi Kościoła.
Voilà, que artistes, autrefois, ils vivent grâce à l'église.
Sztukę i duchowość od zawsze łączyła głęboka więź, a artyści od wieków wykorzystywali swoją twórczość, by zgłębiać i kwestionować nasze przekonania. Od religijnych ikon po nowoczesne wyrażenia, sztuka zawsze zaprasza nas do refleksji nad tym, co boskie oraz nad naszym miejscem w świecie. Sztuka jest prawdziwym debiutem wiary, powiedział wielki katolicki poeta Paul Claudel. To stwierdzenie szczególnie głęboko odczuwa kardynał José Tolentino Calaça de Mendonça, prefekt watykańskiej dykasterii do spraw edukacji i kultury. W tym ekskluzywnym wywiadzie kardynał omawia znaczenie kultury i sztuki w misji Kościoła, szczególnie w kontekście jubileuszu artystów i świata kultury.
Your Eminence, you're at the helm of the Vatican Office of Culture and Education, and the dicastery was instrumental in preparing the Jubilee for the artists and the world of culture.
Eminencjo, kieruje ksiądz kardynał watykańskim Biurem do Spraw Kultury i Edukacji, a Dykasteria Kultury i Edukacji miała kluczowy udział w przygotowaniach jubileuszu artystów i świata kultury.
Why does the world need culture?
Dlaczego świat potrzebuje kultury?
Why does the church need to with the world of culture?
Dlaczego Kościół powinien angażować się w świat kultury?
Sappiamo come il Vangelo
Wiemy, że Ewangelia w tajemnicy wcielenia Jezusa objawia się ludziom w sposób wcielony i zakorzeniony w kulturze, jak przypomina nam Sobór.
nel mistero dell'incarnazione di Gesù si rivela agli uomini in forma incarnata,
Kultura staje się więc sprzymierzeńcem w objawianiu Boga.
ricorda
W jej obrębie artyści zajmują szczególne miejsce, ponieważ potrafią uczynić tajemnicę widzialną lub słyszalną.
Allora la cultura è un'alleata della manifestazione di Dio.
W tym sensie artyści są współpracownikami Kościoła w poszukiwaniu prawdy i w przekładaniu tajemnicy Boga na język zmysłów.
In questo senso gli artisti sono collaboratori della Chiesa nella ricerca della verità e nel Tradurre in un linguaggio sensibile il mistero di Dio.
Czy mógłby ksiądz kardynał podać przykład, jak artyści współcześnie sprawiają, że ta tajemnica wiary staje się widoczna lub lepiej rozumiana?
Per esempio, noi ascoltiamo
Na przykład, gdy słuchamy pasji według świętego Mateusza Bacha lub Mesjasza Handla, doświadczamy głębokiego poczucia transcendencji. To interpretacja tajemnic Jezusa, Jego życia i męki. Podobnie wielkie dzieła malarskie, niezależnie od tego, czy są figuratywne, minimalistyczne czy abstrakcyjne, potrafią ukazać nam tajemnicę Boga. Artyści odgrywają istotną rolę w naszej ludzkiej wędrówce i poszukiwaniu Boga, ponieważ pomagają nam nieustannie dążyć do prawdy, która ostatecznie nie pochodzi z tego świata. Dlatego wielki katolicki poeta Paul Claudel napisał coś niezwykle trafnego. Sztuka jest propedeutyką wiary, czyli że przygotowuje nasze dusze na spotkanie z absolutem, na spotkanie z Bogiem.
per l'incontro con l'assoluto, per l'incontro con Dio.
Dialog między Kościołem a artystami zawsze był bliski, ale czasami towarzyszą mu napięcia. Znamy to z historii, nawet w przypadku tak ikonicznych postaci jak Michał Anioł. Zdarza się to także współcześnie i czasem pojawiają się kontrowersje. Jak dziś zarządzamy tym dialogiem, tym spotkaniem Kościoła ze światem artystów?
Dialogue with the world of art.
E oggi si parla veramente di un'amicizia che si deve
Dziś mówimy o przyjaźni, którą trzeba na nowo odbudować. Potrzebujemy zaangażowania artystów, którzy ożywią ją i uczynią ją bliższym ludzkim zmysłom. Kościół od dawna prowadzi dialog ze światem sztuki, zarówno z wierzącymi, jak i niewierzącymi. Dziś jednak dostrzegamy bardzo pozytywne zjawisko wewnątrz samego Kościoła. Coraz więcej osób odkrywa swoje powołanie artystyczne. W naszych wspólnotach katolickich można zauważyć prawdziwe przebudzenie. Wielu młodych artystów, muzyków, malarzy i poetów stara się łączyć wiarę ze swoją twórczością. To dla nas bez wątpienia znak nadziei.
E questo sicuramente è un segno di speranza per noi.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za poświęcony nam czas. Dziękuję również za uwagę.
We must
Musimy na nowo odkryć godność człowieka.
of humankind.
Znaczenie nadziei w naszych czasach jest niedoceniane.
And he got
Siłę i nadzieję czerpał z modlitwy.
prayer.
Najważniejszym działaniem jest modlitwa.
Prayer.
Zaledwie rzut kamieniem od słynnego placu Piazza Navona w Rzymie znajduje się architektoniczny skarb, kościół Santa Maria dell'Anima. Ściśle związany z Imperium Austro-Węgierskim, przechowuje ważną relikwię ostatniego cesarza Austrii, błogosławionego Karola, który zakończył I wojnę światową i został wygnany z własnej ojczyzny. Jeden z najstarszych zakonów rycerskich Kościoła katolickiego wybrał bibliotekę znajdującą się pod kościołem jako miejsce spotkania swoich rycerzy, przedstawiciela kurii rzymskiej i rzymskiego społeczeństwa.
Dlaczego promujecie pojęcie nadziei? Co ono oznacza i jakie ma znaczenie dzisiaj?
My grandfather, Blessed Karl.
Mój dziadek, błogosławiony Karol, miał zostać cesarzem Austrii i królem Węgier w jednym z najtrudniejszych możliwych okresów, w samym środku I wojny światowej. Codziennie się modlił, chodził na mszę świętą i czerpał swoją siłę oraz nadzieję z modlitwy oraz osobistego kontaktu z Bogiem.
With God in his very personal way.
Zakon Świętego Jerzego, mający swoje korzenie w minionych wiekach, jest ściśle związany z Habsburgami, niegdyś cesarską i królewską rodziną Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Z okazji jubileuszu zakon zorganizował panel dyskusyjny pod tytułem Siła Nadziei.
The importance of hope is underestimated in our time.
Uważam, że znaczenie nadziei jest dzisiaj niedoceniane. Bardzo często myli się ją z optymizmem. Jednak w pojęciu nadziei najistotniejsze jest to, że wiąże się ona z wezwaniem do działania. Uważam, że ogromne znaczenie miało to, iż papież ogłosił ten święty rok pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, ponieważ wszyscy jesteśmy pielgrzymami, a całe nasze życie to pielgrzymka. Jednocześnie pielgrzymka ta nabiera sensu tylko dzięki nadziei.
But this pilgrimage gets its sense from having hope.
Głównym celebransem mszy świętej oraz jednym z uczestników dyskusji panelowej był kardynał Kurt Koch. Podkreślił on znaczenie cnót i wartości rycerskich w dzisiejszym świecie.
Uważam, że musimy na nowo odkryć godność człowieka. Te duże wyzwanie w dzisiejszych społeczeństwach, szczególnie w kontekście początku i końca ludzkiego życia. Zdefiniowanie tego, dążenie do sprawiedliwości w tym świecie oraz czerpanie siły z modlitwy. Myślę, że dziś to najważniejsze zadanie dla chrześcijanina.
Obecny był również ambasador Węgier przy Stolicy Apostolskiej Edward von Habsburg-Lothringer. Mówił o swoich najnowszych książkach, które dotyczą wartości kierujących jego rodziną przez wieki. Droga Habsburgów, taki nosi tytuł, odniosła międzynarodowy sukces, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych.
And
Napisałem tę książkę i zacząłem udzielać wywiadów dla amerykańskich podcastów oraz youtuberów. Rozmawiałem z ludźmi, którzy czuli, że rozumieją każdą stronę tej mojej książki o Habsburgach.
felt they understood everything of the book that I wrote about the Habsburgs.
Pamiętam rozmowę z jedną autorką prowadzącą swój podcast, która mi powiedziała: wie pan, panie ambasadorze, przeczytałam ten rozdział, w którym mówi pan o subsydiarności i byłam pod wrażeniem, że mówi pan do mnie.
And she was like, you know, Mr. Ambassador, I read that chapter where you speak about subsidiarity, and I had the impression you spoke to me.
Pomyślałem wtedy, wow, kiedy byłem młodszy, wartości wydawały mi się nudne.
And I thought, wow, when I was young, values were something values is a word that,
Wartość to słowo, które nic nie znaczyło. Ale w dzisiejszym świecie obserwuję, jak ludzie na nowo odkrywają, że tak bardzo potrzebujemy wartości.
but in the world where we live today, discover that we need these things.
Wartości mają ogromne znaczenie, szczególnie w świecie polityki i dyplomacji.
Truth is a concept where I've been asked personally times, if you're a diplomat, you must be lying all the time.
Pytano mnie wielokrotnie, jak się z tym czujesz, że jako wyższy dyplomata zapewne musisz ciągle kłamać?
No, I never lie.
Nie, nigdy nie kłamię.
That's absolutely a concept that you cannot be credible if you ever lie.
To absolutnie nie do przyjęcia. Nie można być wiarygodnym, jeśli kiedykolwiek się kłamie.
You can skirt around the truth, say nothing.
Można uniknąć prawdy, można milczeć, można próbować odmówić odpowiedzi, ale nie można kłamać.
You can try to evade, but you cannot lie.
In the keynote speech from
Wcześniej słyszeliśmy w przemówieniu Benedykta XVI. W swojej encyklice Spe Salvi połączył on nadzieję z działaniem.
encyclical Spe Salvi, he made this connection between hope and action.
Jakie działania są dzisiaj potrzebne?
Today.
The most important action is prayer. And I want to encourage all of you to at least, even just a little prayer changes your actions very, very strongly.
Najważniejszym działaniem jest modlitwa. I chciałbym zachęcić wszystkich do choćby najkrótszej modlitwy, bo może bardzo wpłynąć na twoje czyny.
Watykan żyje na co dzień nie tylko papieskimi audiencjami, podniosłymi uroczystościami i spotkaniami głowy Kościoła z przedstawicielami innych krajów, ale także wydarzeniami o charakterze artystycznym i kulturalnym, jak choćby to, które miało miejsce w ostatnich dniach. 200 wystaw indywidualnych na wszystkich 5 kontynentach i to niektóre z nich w tak odległych krajach jak Tajlandia, Australia czy Stany Zjednoczone. Teraz najsłynniejsze dzieła jednego z największych, najwybitniejszych artystów, malarzy współczesnej sztuki, czyli ukraińskiego Iwana Marczuka, dotarły w miejsce absolutnie wyjątkowe i zostały wystawione tutaj, w Palazzo della Cancelleria, czyli w budynku eksterytorialnym należącym do Watykanu. A to wszystko wpisuje się w okres szczególny. Upamiętnia po pierwsze trzecią rocznicę brutalnej inwazji Rosji na Ukrainę, ale z drugiej strony dotyczy również tego przepięknego okresu, jakim jest Rok Święty, Jubileusz Nadziei, tej nadziei, której Ukrainie tak bardzo jest potrzeba.
Ekspozycja 40 najcenniejszych spośród 5000 namalowanych przez mistrza Marczuka prac to wymowny sposób na to, by po raz kolejny skierować spojrzenie świata na umęczoną, wciąż walczącą Ukrainę.
Noi pensiamo come possiamo presentare Ucraina
Zastanawialiśmy się, jak możemy przedstawić Ukrainę w głębi jej duchowości w tym strasznym czasie. I uznaliśmy, że wydarzenie tutaj, w Stolicy Apostolskiej, będzie najpiękniejszym sposobem, aby zaprezentować nasz kraj pośród sztuki, poprzez możliwość zorganizowania wystawy reprezentującej współczesną sztukę ukraińską.
che rappresenta l'arte contemporanea ucraina.
Wydarzenie było możliwe dzięki współpracy ambasadora Ukrainy przy Stolicy Apostolskiej Andrija Jurasza z Zakonem Maltańskim i Towarzystwem Przyjaciół Ukrainy, międzynarodową organizacją, która wspiera Ukrainę od ponad 20 lat. Wystawa wpisuje się w szerszy kontekst i, jak mówią organizatorzy, została zainstalowana dla czegoś znacznie większego niż jedynie dla podziwiania obrazów. Sam autor poprzez swoje ponadczasowe dzieła jednoczy ludzi ze wszystkich krajów wokół idei piękna i człowieczeństwa.
Marczuk è un genio del nostro mondo contemporaneo ed è nella lista dei 100 geni attuali del Daily Telegraph.
Marczuk jest geniuszem współczesnego świata i został umieszczony przez Daily Telegraph na liście 100 współczesnych geniuszy. To jest szalenie ważna wizytówka.
Questo già è un biglietto da visita importantissimo.
Wyjątkowość sztuki prawie 90-letniego mistrza została doceniona nie tylko przez krytyków, ale także przez państwo ukraińskie. W 2021 roku z inicjatywy prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego i pod patronatem pierwszej damy Ołeny Zełenskiej rozpoczęła się budowa Muzeum i Centrum Kultury Iwana Marczuka w Kijowie.
Qui alle mie spalle si può vedere questo Fiori Perduti, un'opera straordinaria dove effettivamente vediamo le radici profonde nell'arte bizantina.
Tutaj, za moimi plecami, widzimy zagubiony kwiat. Niezwykłe dzieło, w którym dostrzegamy głębokie korzenie sztuki bizantyjskiej.
Un allaccio sicuramente con le icone e con il mondo della scuola di Kiev.
Z pewnością jest to związek z ikonami i światem szkoły kijowskiej.
Nello stesso tempo, in effetti, vediamo queste dita allungate e questo volto che si allunga in verticale.
Jednocześnie widzimy wydłużone palce, twarz rozciągającą się pionowo.
W pracach artysty wyczuwa się wielkie cierpienie ukraińskiego narodu wywołane sowieckim reżimem, jakim siłą rzeczy sam twórca jest przesiąknięty. Ale w dziełach wyraźnie odczuć można też niezwykle wrażliwą i nostalgiczną ukraińską duszę.
Sicuramente l'anima ucraina è una grandissima anima, è un'anima spiritualmente allacciata alla forma più alta di cristianesimo e di misticismo.
Z pewnością ukraińska dusza jest doprawdy duszą wielka. To dusza duchowo związana z najwyższą formą chrześcijaństwa i mistycyzmu.
Si individua il tormento, chiaramente l'Ucraina è un paese provato da mille situazioni difficili, però la materia, il colore, la vita vince anche sulla dolore e sulla distruzione.
Można wyczuć w tych pracach udrękę, bo Ukraina jest krajem doświadczonym przez 1000 dramatycznych sytuacji dziejowych. Ale faktura, kolor tych obrazów, życie, jakie w nich jest, przezwycięża ten ból i zniszczenie.
Sam artysta na wernisażu nie krył wzruszenia rozmachem wydarzenia i wielką rzeszą ludzi, od przedstawicieli korpusu dyplomatycznego po watykanistów i miłośników sztuki, którzy przybyli na inaugurację.
Ця подія, розумієте, велика несподіванка для мене, розумієте. І
To wydarzenie, rozumiecie, to wielka niespodzianka dla mnie. I kiedy się o tym dowiedziałem, to naprawdę byłem zaskoczony. W Watykanie? Będę miał wystawę w Watykanie? Nikt mi nie wierzył. Od razu myśl rozeszła się po Ukrainie. I zaczęły się głosy: Marczuk będzie wystawiać w Watykanie. No i stało się, jak mówią, oto się wydarzyło. Jestem szczęśliwy z powodu tej atmosfery tutaj dzisiaj. To było po prostu na najwyższym poziomie. Jeszcze nigdy nie przeżyłem czegoś takiego, a miałem wystawy setki razy. To trzeba przeżyć.
сотні, сотні разів, розумієте, от таке треба це пережити.
Wydarzenie stanowi niezwykłą okazję dla włoskiej i światowej publiczności do zapoznania się ze sztuką genialnego mistrza, ale jest też oddaniem czci na arenie międzynarodowej cierpiącej Ukrainie w trzecią rocznicę bestialskiej inwazji Rosji i ukazaniem niezwykłej wrażliwości tego narodu poprzez wystawione obrazy. Krajobrazy Ukrainy wydają się tu magiczne, a ludzkie portrety tchną głębią i metafizycznym charakterem. Drodzy Państwo, już od jakiegoś czasu przygotowuję dla Was informacje prosto stąd, z Watykanu i to właśnie dzięki Waszej hojności. I ja, i całe EWTN Polska w mojej osobie może być obecne tutaj, w sercu Kościoła, na placu Świętego Piotra. Bardzo dziękuję za Wasze dotychczasowe wsparcie i zaangażowanie. Jednocześnie proszę serdecznie, nie ustawajcie we wspieraniu nas. Dołączcie do klubu pomnażania dobra, tak abyśmy nadal mogli realizować i programy, i przygotowywać relacje i być zawsze tam. Po pierwsze, gdzie jest papież, nawet w najdalszych zakątkach świata. Po drugie, wszędzie tam, gdzie dzieją się rzeczy ważne, związane z kolebką naszej wiary. Dla EWTN Polska, dla wszystkich Państwa, prosto stąd z Watykanu, Magdalena Wolińska-Riedi.